A gdyby tak przepłynąć ze Sztutowa do Krynicy Morskiej, przejechać na rowerze z Elbląga do Zamościa i z powrotem, a potem przebiec z Elbląga do Ustki. Mniej więcej takie dystanse musi pokonać zawodnik, który mierzy się z pięciokrotnym Ironmanem. Brzmi niewiarygodnie, ale dla Roberta Karasia to tylko kolejne wyzwanie, któremu sprostał.
Jak patrzę na mapę i to widzę, to też. Nawet jak sam prowadzę auto, to wiem, że to też jest trudne nawet przejechać autem. Predyspozycję miałem do tego, więc dla mnie to nie są jakieś trudne wyścigi. Głowę mam do tego, bo jakby czuję się nie do złamania w takich ultra wyścigach. Organizm mam dobry, bo nie mam kontuzji, więc wiedziałem, że trzeba zostać w tym świecie.
Triatlonista Robert Karaś to już nie człowiek z żelaza, a postać z jakiegoś kosmicznego materiału. Zdobywał mistrzostwa i bił rekordy świata na dystansie podwójnego, potrójnego, a w 2021 roku w Meksyku pokonał pięciokrotnego Ironmana. Jego niesamowite wyczyny inspirują nie tylko sportowców.
Dużo takich znaków miałem, dużo nawet wiadomości, czy to nawet słownych, gdzieś z kimś po prostu rozmawiałem twarzą w twarz, czy gdzieś tam na social mediach. Miałem, że kogoś inspiruję, że mu pomagam i to nie tylko w sporcie, ale też tam gdzieś w biznesie, bo głównie tu chodzi o oszukiwanie umysłu, o dążenie do celu, pomimo tego, że czasem masz jakieś niepowodzenia, tylko dalej idziesz i realizujesz swoje.
Robert się nie zatrzymuje, przed nim kolejne wręcz niewyobrażalne wyzwania, 10- i 20-krotny dystans Ironmana.
Stawiam sobie poprzeczkę dla osoby z zewnątrz wyżej, że robię 10- i 20-krotnego za chwilę, to może wydawać się, że to jest aż jakby nie do zrobienia. A według mnie jest to łatwiejszy wyścig, bo tam już trzeba wliczyć sen. Tutaj nie przewidywaliśmy czasu na sen, a tutaj jednak organizm tego nie wytrzyma, więc, bo to jest 6-7 dni wyścigu. Także będziemy robić tak, że 20 godzin się ścigać, 4 godziny spać.
Robert w ciągu roku bardzo długo przebywa za granicą, gdzie ma optymalne warunki do treningów, ale jak sam przyznaje, tęskni za Polską i rodzinnym Elblągiem.
To łatwiej jest, jak masz po prostu słońce, inaczej się wychodzi na trening, jak jest dłuższa doba, nie jest tak ponuro, pływa się na odkrytym basenie, gdzie widzi się to słońce, jest dostęp do powietrza, jest zupełnie inaczej, więc ja jakby korzystam z tego, że mogę tam wykonać swoją pracę. Natomiast często zjeżdżam, bo tęsknię jednak i tęsknię za Elblągiem i za w ogóle Polską, za znajomymi. Kiedyś myślałem, że będę w stanie mieszkać gdzieś za granicą, głównie myślałem Hiszpania. Teraz wiem, że nie, już po kilku latach gdzieś tam wyjazdów, czy na Wyspy Kanaryjskie właśnie, czy na ląd w Hiszpanii, czy na wyspy gdzieś koło Hiszpanii, to wiem, że 2-3 miesiące już chcę wracać. I teraz jest synek, to pokazać rodzicom, żeby też jakby mogli spędzić z nim więcej czasu i pobyć ze znajomymi, czy nawet pójść do naszych knajp, bo jest inaczej. U nas gdzieś na mieście jest dla mnie smaczniejsze jedzenie niż gdziekolwiek na świecie.